Siemanderko, dojechałem właśnie na łowisko Podkowa. Jest to tutaj koło radia, zostałem zaproszony do niego. Co przyniesie nam to łowisko, nie wiem. Jestem tu pierwszy raz, ale jedynie co mnie zaskoczyło, że muszę dymać ze sprzętem z 200 metrów, a jak się jedzie na kilka dni, jak sami wiecie, jest tego trochę. Więc siłownia z rana się przydała. Biorę się za noszenie, potem wam pokażę moje stanowisko i będziemy łowić w krzakach, typowo wywózka i typowo w krzaki łowienie na sztywno. W końcu na miejscu, wszystko zaniesione, namiot, dmuchanie pontonu i zobaczcie sobie, jaka piękna zatoka. Tam dzisiaj stawiam swoje markery, których nie mogę zostawiać, czyli sobie ładnie tam popłynę, postukam, zaznaczę jakiś punkt sobie na drzewie wybiorę, bo jak wiecie, przepisy się tak pozmieniały, że nie mogę ich stosować, ale na drzewku zawsze sobie coś mogę powiesić, tak? To nie moje. Tylko tutaj, jak widzicie, jest pełno krzaków, więc trochę ten system oszukam i tym pontonem będę musiał popływać, bo szkoda mi tej ryby, jak mi wejdzie jakaś, się coś już złowi, żeby męczyła się z tym hakiem i z całym zestawem, więc będę tę rybkę ratował na pontonie. Śledźcie dalej, co się dzieje. Biorę się za rozkładanie. I jeden etap za mną, namiot rozbity, wędki już czekają do przygotowania, teraz sądowanie, pompowanie pontonu i w końcu zaznam spokoju, jak wywiozę zestawy. A do tego czasu trzeba zrobić przypony. Pomyślę, na co będę łowił, jak sobie wysąduję dno, postukam sobie stukadełkiem, wsadzę marker, taki co się sprawdza, co tam na dnie, wiem, że jest muł. I cóż, wtedy będę dopiero kombinował. Przede mną 3 nocki. Zobaczymy, co przyniesie. No to teraz przygotowanie zestawów posądowane. Mam 0,6, 0,8, pół metra głębokości, tyle jak chciałem łowić na płytkim. Jest bardzo dużo mułu po prawej stronie, więc tam mi leci przypłonik, gdzie on tu jest, o, już zapięty, o. Tutaj leci na Ronnie Rigu, na sztywno, drugi klasyk na te twarde dno i tam będę łowił tak typowo kukurydza delikatnie podbita, jak tam się coś miało, nie daj Boże, wpaść, a drugi typowo dźwignięty tak z 5 cm na dno. PV-eczki właśnie biorę się za kręcenie PV-ek i wędki lecą do wody. Do nęcenia poleci orzech tygrysi i homar rak. Widziałem, tutaj jest dużo skorupiaków, pomieszam i tak będę się starał łowić. Czy przyniesie efekty, się okaże. Jestem dobrej myśli.
Dwie PV-ki gotowe. Biorę się za mieszanie, czym będę nęcił, czyli jak wspomniałem, orzech tygrysi, homar rak, mam jeszcze kokoberze w zapasie kulki, ale dzisiaj na spokojnie zobaczymy, czy w ogóle coś przyspiesza, no się nam coś zacznie dziać w ogóle. Kolega ma potem dowieźć mi kukurydzę, żeby jeszcze podsypać, bo jest tutaj amur, wywózka. Tego niestety wam nie nagram, bo jestem sam, ale jak kolega dojedzie, to pewnie jutro wam to dogram. Gdzie kładę zestawy i czekamy na pierwsze pi. See you do potem. Tak wygląda moje wiaderko na dwa zestawy. Do tego słodka kukurydza, bosterek. I to mi przyniesie rybki. W tej myśli jestem i z takim nastawieniem tu przyjechałem. No to pierwsza noc za mną. Jak widzicie, bez efektu, bo nie mam się czym chwalić. Wczoraj jedna spinka, karp koło 5 kg w drzewach. Nie odpiął się ciężarek, moja wina, za bardzo ciągnąłem gumeczkę. Dzisiaj w nocy dwa brania, ale tylko odjazd. Nie wiem, co to było, bo jechało, jechało, przestało, nawet tego nie wyciągałem. Przewożę zestawy i czekam dalej na rybę. Mam nadzieję, że w końcu coś weźmie. Patrzcie dalej.
I won't stop till I wear the crown. Yo, let's go. I'm just telling you to fight for your dreams, but it's not what it seems. Man, it's hard to be seen when everybody wants to be king. Yeah, they all wanna ring, yeah, we all wanna be free. So show me what you got, what you bring, how you fight in the ring, how you take a fucking swing. Do you got heart? Are you
No, z tego będzie kaper.
Oczywiście jak rybki, to co z rana? Kawusia i jajcuwa. To najlepiej smakuje na rybach. Przygotowanko, śniadanko i obmyślanie co dalej, bo ta ryba nie chce na razie współpracować. Ale się skusi. Ją tak zanęcę jak ta smażonka mnie, to się skusi.
I co, Radzio? Będziemy jeść?
Czekam już właśnie na to.
Talerze szykuję i jemy.
Ładne, wonia mi tu.
Już robimy. Jak wiecie, na rybach trzeba też coś jeść, nie? Więc dzisiaj wlatują skrzydełeczka, pałeczki z kurczaka. W sosiku na pikantno, do tego makaronik i obiad jak znalazł. Szkoda, że obiad, a ryby nie chcą brać. Przynajmniej ja pojem, jak ryby nie chcą. Obiadek gotowy. Wszystkim smacznego, co aktualnie spożywają. Jemy obiadek i czekamy na rybki. Smakowa. Pojechał do mnie Adrian.
Witam, witam.
Pobawić się na spławiczek, ale też bez rewelacji. I co teraz? Czas na grilla przy niedzieli. Coś trzeba zjeść.
Czekam na wyniki.
Ja też. <laughs> Rozpalamy, kiełbaskę kroimy i delektujemy się i pogodą, i wędkarstwem, ale wędkarstwem bez ryb. Teraz kolejna osoba na niedzielne wędkowanie. Pokażę, jak się je te ryby dzisiaj, ja?
Dokładnie.
Jaka byłeś 2 dni temu?
W domu.
Robię kiełbaska, zjesz, bo licho wyglądasz, chłopie. Głodny jest, nie?
Że wschód, ale...
<laughs> Nadrobisz? No to trójeczka się spotkała na rybach, ja tu jestem najdłużej i najdłużej nie mam ryby. Darek powiedział, że dzisiaj przyjedzie, zje kiełbasa i zacznie chytać.
Tak, ja jestem najkrócej i wyciągnę rybę.
No, Adrian przyjechał do relaksu na szczupaka, na razie nie ma kontaktu ze szczupakiem, na spławik kilka małych rybek. Ja już czekam na tego grilla.
Także widzimy się z rybą za chwilę.
Mam nadzieję. Trzeba kiełbaska fajnie pokroić. O. Ale zobaczcie, jaki dostałem fajny nóż. Od Maćka, od Wioli i z moim imieniem. Na pewno mi go nikt nie weźmie, nawet Adit. Kroimy ta kiełbacha.
Dzisiaj dobrze popatrz, bo tego nie weźmiemy.
Jest ostry. Trzeba uważać na palce, żeby nie skończyć jak nasz kolega Adrian. Chociaż ja sobie go jeszcze przeostrzę, bo ostatnio już kroł. Witam Was w kolejnym pięknym poranku. Ale co? Dalej jestem bez ryby. No niestety, na razie zawoda ze mną wygrywa i to totalnie. Oprócz tej jednej spinki, co miałem przy krzakach, nie mam kompletnie nic.
Więc co? Miałem się pakować wczoraj, ale powiedziałem nie, nie dam tej wodzie tak łatwo ze mną wygrać, nie poddaję się i czekam, aż w końcu do tego karpia. Już kombinuję samą kukurydzą na delikatne zestawy. Nie wiem, czy nawet nie postawię na metody dzisiaj jednej wędki, żeby sobie leżała delikatnie z dumbbellsem, chociaż jednego karpia wydubać, a jedna standardowo na płytkiej wodzie, na grubo i czeka na ten odjazd. Siemandero, witam Was już w roku 2024. Materiał, który przed chwilą żeście oglądali, był nagrywany w roku 2023 na Starorzeczu Wisły. Ani końcówki tu nie ma, ani połowy materiału, bo przełożyłem kartę i tą kartę, którą włożyłem właśnie w kamerę, gdzieś mi się zgubiło. Tam jeszcze było nagrane 7 innych materiałów, 7 moich wyjazdów, gdzie były ryby, były porady, było wszystko to, co chciałem nagrać, ale za przeproszeniem przedupczyłem gdzieś kartę i jej nie mam. No, dostała nóg. Dlatego, żeby Wam trochę umilić ten czas, żeby nie kończyć tego filmu w taki bezsensowny sposób, połączyłem go z filmem, gdzie wyjechałem z Darkiem na Gwaruś, więc zapraszam do dalszej części oglądania. Rybki wpadły. Mam nadzieję, że Wam się podoba. Sorki. Teraz będą moje materiały troszkę ukrócone, bo nie mam 7 wyjazdów, to jest jakby nie było 7 filmów. Ale cóż, zdarza się, muszę to jakoś naprawić i jechać jak najszybciej na ryby, żeby do Was coś ponagrywać. Jeśli Wam się podobają moje filmy, zapraszam do subskrypcji kanału i na moje wszystkie inne social media typu Facebook, TikTok, Instagram. Tam śmiało możecie ze mną się kontaktować, pisać. A teraz Wam już nie smęcę, nie przedłużam, zapraszam na dalszą część materiału. Tam wpadną rybki i jest wesoło. Zapraszam do oglądania, a ja się biorę za kolejne planowanie wypraw. Siemandero, z Darkiem właśnie się szykujemy na Gwaruś. Jest godzina wela 3:54. Wczoraj późno mi poszli spać, ale plan jest taki, żeby się napić rano kawy. I ruszymy, co panie kolego?
Dokładnie. Co?
Chce ci się?
No chce mi się.
Ale spać. Nie, nie ty.
Półwiecznie.
Nie, jak się rozbudzimy na pewno na rybkach, jak zaczną brać. Co jeszcze? Trzeba to auto spakować i tutaj właśnie są te chęci obniżone. Jesteśmy już nad wodą. Darek się rozpakowuje. Ja też. Nie jest za ciepło. Jak widać po ubiorze. Zanęty Wam nie pokazuję za bardzo, co mieszam, bo została po ostatnich rybach, nie wrzucimy jej do wody, więc sobie ją dzisiaj wykorzystam. Nastawienie ja, że znowu na federki. Darek, ty co? Darek na karpia.
Jak zawsze oczywiście.
Nic. Co mogę więcej powiedzieć? Bierzemy się za wędkowanie.
Jak widzicie, przenieśliśmy się na inne miejsce. Brania cały czas są, karasie biorą, Darek spiął karpia. Ja mam 4 czy 5 karasi. Bawimy się cały czas. Za chwilę będę się starał nagrać wam branie. I pokażemy, jak holujemy tą rybę. Małe, bo małe, ale są. Karasinio czy karp? Szarpie. Co my tu mamy? Czyżby to samo co Darek? Karasinio. Już chyba 10, więc tego za bardzo nie nagrywamy. I zwracamy mu wolność. Takie też bierą. Ryba to ryba. Weszli ma podbierak. Pierwszy karpik. Taki z 1,5-2 kilo. Ale jest. Łowimy dalej. Kończymy dzisiejsze ryby. Karpie były, karasie były, wzdręgi były. Wiatr bardzo mocny też był. Pakujemy się do domu, nie da się tu wysiedzieć, bo na serio mu urwać łeb ten wiatr. Do zobaczenia na następnych rybach.